Za co ja wam podatki płacę? Żeby mnie bandyci na głównym trakcie okradali? Gdyby nie przymusy drogowe, pojechałbym naokoło, przez Sodden. A mówili, że Lyria to dziki kraj, że tam bezprawie, bezhołowie i w ogóle sromota! A mówili, że Lyria to dziki kraj, że tam bezprawie, bezhołowie i w ogóle sromota!
Bogowie, a to co?
Trupojady. Zwabił je zapach krwi.
Nie pozwolę, żeby potwory panoszyły się po moich gościńcach. Do ataku!
Mgła w środku dnia? W taki upał? Co to, czary?
Niewykluczone, hrabio. Miejmy się na baczności.
Reinhard, co to jest? Widmo? Strzyga?
Nie wiem, pani. Pierwszy raz widzę coś takiego na oczy.
Chęci są, a joście ino buty cisną.
Te ścierwojady to ja znam. Zeszłej wiosny wylazły na moje ziemię do padłych owiec. Niegroźne, póki się nie obeżrą. Wtedy wielka moc w nie wstępuje.
Wyglądają strasznie. Ale krwawią tak samo jak ludzie. Dalej! Bij, zabij!
Lyria!
Dobrze, żeśmy je przegonili, nim się nasyciły.
Od zasiewów do żniw nie każdy będzie żyw.
Pani, jest ich więcej.
Nażarły się. Niedobrze, pani, oj, niedobrze.
Wystarczy jeden strzał. Wskaż mi cel.
Silne jak tury. Niczego się nie boją.
Szał krwi, pani. Tracą wtedy rozum, nie czują bólu. Widziałem to już.
Pani, oddajmy pole. Już nie wygramy, ale możemy ograniczyć straty. Królowo, nie ma wstydu w poddaniu pola, kiedy walka idzie nie po myśli.
Teraz już musimy wygrać. Nie ma odwrotu. Do boju! Patrzcie. Jakieś nowe paskudztwo.
Co za smród! Gdzie moje sole?
Arbalest, na twój rozkaz.
Dyscyplina przyniesie nam zwycięstwo!
Pancerz ich nie uratuje.
Bestie nie mają szans! Wygraliśmy!
Tyle drwa żeśmy narąbali. Nie przyda wam się na co, pani? Bo jeśli tak, to bierzcie, ile dusza zapragnie. Skoro kundlami się zwą, to trzeba się z nimi jak z kundlami obejść. Budujemy mosty dla pana starosty. Tu bandytów nie było. I nie dziwota, zaraz byśmy ich siekierkami pogonili, o! Skoro kundlami się zwą, to trzeba się z nimi jak z kundlami obejść. Budujemy mosty dla pana starosty.
Widziałaś ich maski, pani? Kły, pyski, rogi. Niby z jakiego koszmaru. Zróbcie porządek z tymi bandytami, pani, bo strach na pole wyjść. Rękę na królową podnieść? Żadnej świętości te kundle nie znają. Dziękuję, żeście staruszka wysłuchali. Rzadko kto mi ucha nadstawi. Proszę, weźcie to. Na drogę.
Meve wraz z orszakiem dotarła do Orlego Ruczaju. Żołnierze oczekiwali królowej, stojąc na baczność w piekącym południowym słońcu.
Wasza wysokość, hrabio Caldwell.
Spocznij, sierżancie. Jak sytuacja?
Spędziliśmy chłopów na plac. Podejrzewamy, że udzielili pomocy bandytom, ale po dobroci nie chcą mówić. Wasza wysokość pozwoli kata sprowadzić. Jak stryczek zawiąże, to w mig przemówią.
Najpierw sama z nimi porozmawiam.
Wasza wysokość, nie godzi się, żeby królowa plebs indagowała.
Korona mi od tego z głowy nie spadnie. Prowadźcie.
Pokłońcie się! Jej wysokość królowa Lyrii i Rivii Meve.
Litości, dobra pani! My proste ludzie, niczego niewinne.
Byliście kiedyś na zamku w Lyrii?
Nie, pani. Najdalej jak od domu byłem, to...
Mam tam w lochu celę, którą kaci nazywają mogiłką. To zwykła dziura w ziemi, przykryta kratą. Ale widzicie, mogiłka jest tak wąska, że nie sposób się w niej obrócić, usiąść, ani nawet unieść ręki. Więzień stoi w niej we własnym gównie. Tygodniami, aż zeżrą go żywcem robaki albo zwariuje. Macie do wyboru. Powiecie, co chcę wiedzieć, albo tam zamieszkacie.
Powiemy, wszystko powiemy. Pani, zmiłuj się.
Kto przewodzi tym bandytom?
On... Dziwnie go zwą pani. Książę psów.
Proszę, proszę. Kundel o błękitnej krwi. A mówił, gdzie jadą dalej?
Lubka, pamiętasz? Mówił o jakimś Kejtonie?
Clayton. Lord Clayton. Ma posiadłości na południe stąd.
Każ trąbić na wymarsz. Ruszamy tam. Natychmiast.
Pani, nie krzywdźcie księcia. Jedzenie dał i mieszek za gościnę.
Milczeć, chamy! Królowa z wami skończyła. Pani, jakie dacie rozkazy? Co z nimi zrobić?
Daliście schronienie wrogom korony. Nie chcieliście składać zeznań. A to, że jeszcze śmiecie prosić o łaskę dla bandytów, dowodzi, że nie rozumiecie ogromu swych win. No to ja wam to wbiję do głów. Nachajem. Sierżancie, wychłostać ich. 20 batów dla mężczyzn, 10 dla kobiet.
Nie na bogi, pani, nie!
Mewe roztrąciła chłopów na boki i ruszyła cwałem w stronę posiadłości lorda Claytona. A w Orlim Ruczaju długo jeszcze mówiono o królewskiej wizycie. Szeptem, przy zamkniętych drzwiach.
Co się dzieje, Reinhard? Bandyci atakują królewskich poborców podatkowych? W biały dzień?
Zapłacą za to pani.
O tak. I nie tylko oni. Źle się dzieje w Lyrii. Mój kraj został zaniedbany. Chwila. Co to za hałas?
Uwaga, kamienie!
Skarpa się osuwa! Ratuj się, kto może!
Pani! Schowajmy się za wozem. Dajmy go naprzód.
Co teraz?
Mało was tu! Ściągnijcie kompanów! Raz, raz, pókim dobry!
Arbalest, na twój rozkaz. Pancerz ich nie uratuje.
Lyria!
Wóz! Wykorzystajmy wóz teraz!
Och, udało się. Dziękuję, Reinhard.
Mury klasztoru się osunęły. Coś musiało uszkodzić wsporniki.
Albo ktoś. No nic, jedziemy.
Z naprzeciwka, turkocząc po bruku, jechała wyładowana sianem furmanka.
Z drogi!
Krzyknął hrabia Caldwell, stając w strzemionach.
Ustąpcie królowej!
Chłopi posłusznie zjechali na porośnięte pokrzywami pobocze. Mijając wóz, Meve zajrzała do środka i zamarła. W sianie leżał ciężko ranny, gorączkujący mężczyzna. Od owiniętej bandażami nogi bił zapach zgnilizny.
Bogowie, kto go tak urządził?
Spytała Meve.
Bandyci?
Nie, pani.
Odparł woźnica.
Potwór. Tam na wschód wedle Zadaru stary mogilnik stoi. Po elfach jeszcze.
Ciągnął chłop.
Jaropełkę wnyki tam zastawiał. Wczoraj cały pokrwawiony wrócił. Mówił coś o długowłosej kobiecie, która z grobu wstała. Do dobrych siostrzyczek Melitele go wieziemy tu na skarpie. Może coś poradzą.
Na pewno.
Powiedziała królowa, choć patrząc na poranionego chłopa wiedziała, że skona, nim nadejdzie noc.
Szerokiej drogi.
Królowa gwizdnęła przez zęby, klacz ruszyła stępem.
Posłać po Wiedźmina, pani?
Spytał Caldwell.
Odmieniec zaraz by potworę zgładził.
Póki nie pojmiemy bandytów, nie pozwolę, by ktokolwiek oddzielił się od orszaku.
Odparła Meve.
Zaraz by pochwycili umyślnego. Ale jeśli droga zawiedzie nas w okolice Zadaru, może sama się tym zajmę.
Pani, dopiero co walczyliśmy z bestiami i ledwie uszliśmy z życiem. Tu trzeba srebra, formuł magicznych.
Albo tuzina kuszników.
Odpowiedziała spokojnie królowa.
I nieco odwagi. W drogę, Caldwell!